Mój panie, do obsługi tego urządzenia potrzeba kilku wyszkolonych inżynierów. No, zobaczymy, czy trzeba. Przydałby się jakiś dżingiel. A mniejsza z tym. Nagrałem to dla jaj. Cześć, jestem Dawid, a to jest Weebcast. Podcast, którego główną tematyką będzie anime, manga i wszystko co weebowskie. Dzisiaj biorę na tapet Horimiję. W swojej solowej, nieudolnej recenzji, a konkretnie omówieniu, przede wszystkim skupię się, jak dobre to było anime z gatunku romansu i jak bardzo rozczarowująca jest manga. Jest to mój pierwszy i jedyny na chwilę obecną przypadek, kiedy anime jest lepsze od materiału źródłowego, będącego mangą lub light novelką. <laughs> Strasznie konkretne, bardzo konkretne było to sformułowanie, ponieważ nie chcę dodawać do tej dziwnej kategorii w swojej głowie tworów, takich jak Take O P Destiny. O Jezu, będę musiał to pewnego dnia obejrzeć niestety. I nie wiem z jakiego powodu tak strasznie miło mi się patrzyło, jak noty e, Take O P właśnie spadały tak z odcinka na odcinek. To chyba z ponad ósemki się zaczynało. E, mi i Marcelowi nie udało się obejrzeć więcej niż dwóch odcinków. Miało na siebie pomysł, ale tak no średnio. Zresztą to jest tylko adaptacja gry. E, pewnie poświęcimy jakiś podcast temu dziełu. E, burzliwą relację mam również z oblubienicą Czarnoksiężnika, ale to z innego powodu, na innym podcaście. Na początek może kilka takich newsów i pierdół, zanim przejdę do części merytorycznej. E, seria Summertime Render e, otrzymała nowy zwiastun. E, premiera w Japonii piętnastego kwietnia. Co dalej? Shadows House dostało zwiastun drugiego sezonu. Jakby mógłbym przypomnieć, że pierwszy sezon się troszeczkę różnił względem mangi. Coś, coś pozmieniali, jeszcze nie czytałem i też nie obejrzałem do końca, ale okazuje się, że to była współpraca właśnie studia, które to wydawało, animowało, z autorem czy autorką, więc w sumie spoko. Co tam jeszcze więcej? W tym tygodniu skończyło się Sono Bisque Doll, e, tudzież My Dress Up Darling, a u nas zwany jako Project Cosplay, więc pewnie następny part, jaki będziemy nagrywać, będzie właśnie z tego. Jeszcze coś ciekawego? Hmm, nic nie przychodzi mi do głowy. Z rzeczy takich przyziemnych. Pierdolenie trochę o mnie. Udało mi się skończyć Berserka z dziewięćdziesiątego siódmego, o którym mówiłem przy tym nieszczęsnym dziecku, które wyszło spod naszej ręki, czyli podcast o Nagatoro. Wziąłem się za Berserka z dwa tysiące szesnastego, który wygląda okropnie, tragicznie. Muzyka nadrabia chyba. Chyba zrozumiałbym, jakby na muzykę poszedł cały budżet, ale animacji po prostu nie da się oglądać i skipnęli podobno strasznie dużo materiału źródłowego, co mi Marcel powiedział. Eee, coś jeszcze ciekawego? Hmm, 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 hmm. Eee, zaczytałem się w Given, bo w końcu udało mi się zdobyć trzeci tom na Manga Store, ponieważ nigdzie nie mogłem go trafić i ta historia jest po prostu świetna. No, Overlorda jeszcze udało mi się troszeczkę poczytać w pracy w weekend i dziesiąty tom jest spoko, ale już widzę, jak anime, pierwsze trzy odcinki to jest po prostu sama, sama polityka czwartego sezonu. No dobra, wracam do skryptu, który <laughs> napisałem na prędce dzisiaj. Na początek opis Horimiyi. Na pierwszy rzut, rzut oka myśl o tym, że Kyoko Hori i Izumi Miyamura mogą się dogadać, byłaby ostatnią rzeczą, jaką przyszłaby ludziom do głowy. W końcu Hori to idealne połączenie urody i mózgu, podczas gdy Miyamura wydaje się ponury i odległy w stosunku do kolegów z klasy. Jednak przypadkowe spotkanie tych dwojga obnaża ich ukryte jaźnie. Mimo że Hori jest popularna w szkole, ma mało czasu na spotkania towarzyskie z przyjaciółmi ze względu na obowiązki domowe. Z drugiej strony Miyamura żyje pod nosem swoich rówieśników, a na jego ciele widnieją sekretne tatuaże i piercing, które sprawiają, że wygląda jak łagodny przestępca. Cudowne określenie. Mając odmienne osobowości, a jednocześnie dzieląc dziwne podobieństwa, oboje szybko się zaprzyjaźniają i często spędzają razem czas w domu Hori. W miarę jak oboje wychodzą ze swoich skorup, dzielą się ze sobą ukrytą przed światem zewnętrznym stroną siebie. Eee, tak, jeśli chodzi o anime i, i mangę, to obydwa dzieła prezentują się w gatunkach jako komedia, romans i okruchy życia. Animatorami adaptacji anime jest Cloverworks. Manga została napisana przez posługującą się pseudonimem Hiro, a ilustrował ją Daisuke Hagiwara. Serię, warto też wspomnieć, że seria zaczynała od Whip Mangi, którą Hiro też sama rysowała. No i no, nie, nie wyglądała specjalnie według mnie. Seria opiewa na szesnaście tomów mangi i adaptację, która adaptuje dziewięć z nich. Szesnasty tom wyszedł w grudniu zeszłego roku. Anime ma trzynaście odcinków i w moim guście bardzo urzekający opening. Nie jestem z osób, które ogląda openingi, ponieważ uważam, że nie ma na to czasu. Nawet swojej ulubionej serii skipowałem je, no bo w sumie to zawsze jest to samo, no chyba że jest się JoJo albo nieważne. <laughs> Po prostu lepiej wcześniej wiedzieć, kiedy studio sobie zadaje trud zmieniać opening, co ważny part w fabule. Wracając, jednak, że jeśli chodzi o adaptowanie, to dwunasty odcinek kończy się wraz z dziewiątym tomem mangi, a trzynasty to jest ujęcie połowy szesnastego tomu. Także zwróciłem na to uwagę dopiero dzisiaj, kiedy robiłem research do materiału. Nie no, próbowałem odkryć, Gdzie, gdzie kończy się anime, a gdzie, w którym tomie mangi to występuje i tak przeglądam na pałę i oglądam ostatni odcinek i hej, to jest taki definitywny koniec. Gdzie był taki definitywny koniec? Otwieram tom szesnasty. Ej, to jest to. Dobra, to, to dwunasty odcinek. Okej, okej, takie rzeczy się dzieją. Szukam na pałę. Dziewiąty tom. Faktycznie, to jest tutaj. No dobra. Eee, pierwsze zetknięcie z serią. Eee, prawda jest taka, że byłem wtedy bardzo młodym weebem. Eee, moim idealnym romansem była wtedy Toradora. Nawet Bunny Girl Senpai nie miałem zbyt wysoko w swojej wyimaginowanej hierarchii, ale to przez to, że za, przez to, że zalicza się również do dramatu, przez co traktuję takie serie inaczej. Eee, wracając oczywiście, Marcel mi to pokazał, e, sprawdzał dnia pewnego nowości na Shindenie, ale już to było dawno temu, kiedy tam się sprawdzało, co wychodzi. No i mówi, że to dobre, że to romans, czyli mój bezpardonowo ulubiony gatunek wtedy. No i polecieliśmy trzy albo cztery odcinki mieliśmy do nadrobienia i, i co to się kurde działo. Uważam Horimiję za kapitalny romans. Jeśli podzielilibyśmy fanów anime romansów, oczywiście nie umniejszam innym formom mandze i light novelce, które na przykład dało nam Snafu. Swoją drogą muszę przeczytać, aby dowiedzieć się, czemu finał anime był taki rozczarowujący. To jeśli ich podzielimy, fanów, na dwie najprostsze grupy. Zwolenników serii, w których nic się nie dzieje, a po drugim sezonie bohaterowie nawet nie dochodzą do etapu trzymania się za ręce. Do ciebie mówię, Kaguya. Ale to pół żartem, bo właśnie o to tam chodzi w tej komedii. No i druga grupa, która kurwicy dostaje, kiedy akcja jest rozwlekła i nudna. Dłuży się w niezdrowy dla dzieła sposób. Jeśli się zaliczacie do drugiego grona, to Horimiya jak znalazł. Do tego ważnym argumentem przemawiającym za serią jest główny bohater. Przypominam, przypominam, że nawiązywanie do pierwszego odcinka anime albo do pierwszego tomu mangi nie jest spoilerem. Więc to, co teraz powiem, to nie jest spoiler. A więc naszego main character poznajemy jako niepewnego nastolatka, który ma problem z poczuciem własnej wartości. Jest on outsiderem w klasie, zasadniczo nikt z nim nie utrzymuje kontaktu. Zachowuje się tak, aby nikt nie zwracał na niego uwagi. Na pewno każdy, każdy z was kojarzy ten typ osobowości z własnej klasy. Był nim albo, albo bez problemu byłby w stanie wyobrazić samego siebie na miejscu takiej osoby. Jeszcze jest takie mniemanie o sobie, jako osobie skrytej, ale o bogatej osobowości, której nie dano się, której nie dano możliwości się objawić. Dokładnie taki jest Miyamura. Uważam, że bardzo łatwo jest się z nim utożsamić. To teraz główna bohaterka Hori.
Nie umiem jej poddać takiej psychoanalizie jak poprzednika, ale na pewno jest materiałem na waifu. Jej najważniejszą kartą przetargową jest fakt, że ma mózg. I niczego raczej więcej o niej nie powiem, aby nie psuć fanu tym, co jeszcze nie oglądali. Jeszcze zwrócę uwagę na jakość tej adaptacji. Interpretacja Cloverworks pokrywa się dokładnie z wizją bohaterów, jaką kreowałem sobie w swojej głowie i uważam, że to jest najważniejszy aspekt, który daje możliwość dywagowania na temat wyższości nad im, anime nad pierwowzorem. Właśnie należy pamiętać o tym szczególnie. Interpretacja. Nie przepadam za osobami, które uważają, że na przykład manga i anime to to samo. Zostałem ostatnio wciągnięty do dyskusji z chłopem, który pruł pory o to, że manga Project Cosplay to zasadniczo to samo co anime i nie może być jedno lepsze od drugiego. Zdecydowanie się z tym nie zgadzam i mimo iż również Cloverworks robi, robiło My Dress Up Darling, to czegoś mi w nim brakuje. Lepiej mi się czytało niż oglądało. I brakuje mi czegoś, yy, czego sam nie umiem określić. Nie wiem, czego mi brakuje, ale nie uważam, żeby anime było złe. Nie, jest bardzo dobre. Tylko po prostu czegoś mi brakuje. Coś, co sprawia, że mimo wszystko lepiej mi się czyta. Znaczy jestem też osobą, która woli czytać niż oglądać, no ale nawet Marcela pytałem o zdanie i, i doszedł do identycznego wniosku. Następny aspekt tej mojej śmiesznej wypowiedzi to manga. I nie zrozumcie mnie źle. Anime nie byłoby dobre, gdyby nie pierwowzór. I teraz się wyżalę. W całej historii, jaką poznajemy, jest całkiem sporo postaci, które zawiązują lub nie zawiązują między sobą relacje. Normalnie, kiedy się wie, że adaptacja nie adaptuje całości, to człowiek bierze materiał źródłowy, aby dowiedzieć się, co dalej. Nic bardziej mylnego. Jak tak teraz człowiek się zastanowi, to przeskoczenie w animu z tomu dziewiątego na szesnasty jest strzałem w dziesiątkę. Wszystko, co dzieje się po fabularnej części anime, darujmy sobie w tej analizie odcinek trzynasty, wszystko dalej po dziewiątym tomie to tylko scenki rodzajowe i gagi. Człowiek chce się dowiedzieć, co z tym i tą. Nie. Co z tą i z tym. Nie. Bohaterowie robią ku sobie niby kroki, ale to już nie ma żadnego znaczenia. Manga od dziesiątego tomu staje się pustym, pustymi okruchami życia i komedią. Do tego ostatni tom jest tanim wycis- wyciskaczem łez. Po prostu od tamtego momentu brakuje jakiegokolwiek rozwoju charakteru postaci, właśnie charakter, charakter development. Niczego nie ma, niczego już nie da się uświadczyć. To naprawdę są tylko gagi. Jakoś tak przetrwałem do tego dwunastego tomu, bym powiedział, kiedy to czytałem. Mój mózg chyba zbyt szybko nie zareagował, że, że nic się po prostu nie dzieje, kiedy to czytam.
I bardzo łatwo jest to porównać na przykład do... Jak to się manga nazywała? O, muszę ją wyjąć. A, tak. Mistrz romansu Nozaki. Bardzo podobnie to wygląda. Tylko no, w Horimiyi jednak są troszeczkę dłuższe panele niż dwie strony na jedną historię. Nadal Horimiya przekazywała troszeczkę więcej wartości, ale ciężko jest mi to porównać, ponieważ Nozakiego przeczytałem tylko jeden tom. Mm. Ostatecznie anime oceniłem na Malu na dziewiątkę, a mangę na siedem, jako że no, ocenia się całość, a nie tylko te dobre momenty. Jeśli chodzi o część spoilerową, to w sumie nie ma zbyt dużo do powiedzenia. E, Najbardziej, w sumie najlepszym, najlepszą częścią według mnie Horimiyi jest jakby tempo. Lekko się przyzwyczaiłem do na przykład, no wtedy po prostu obrazem perfekcyjnego romansu w mojej głowie była Toradora i tam się fabuła rozwlekała. Nie mówię, że, że to było złe, no to było bardzo, no to było dobre mimo wszystko tempo budowania więzi, relacji i tak dalej. Ale w Horimiyi właśnie zaskoczyło mnie to, że tak wszystko, że wszystko działo się tak szybko, nie? Tutaj myk, myk, jesteśmy znajomymi, myk, myk, chodzimy ze sobą, myk, myk, ruchamy się. No. Było to dla mnie złamanie pewnej konwencji i pokazanie mi, że romans nie musi wyglądać tak jak w sumie każdy i, i bardzo mi się to spodobało. Jeśli chodzi o jakieś fabularne różnice pomiędzy mangą a anime, to zwróciłem uwagę tylko na ten element komediowy, jakim było przejście Miyamury i Hori na, na mówienie do siebie po imieniu, bo wiecie, w Japonii jak jest, zwracamy się po nazwisku. I w anime zostało to rozwiązane w sposób taki, że Hori nie wie, jak naprawdę się nazywa Miyamura, a... i to były takie podchody, żeby no, dowiedzieć się tego, przecież nie może zapytać wprost. A, a w mandze po prostu to, to był ten taki stres i, i wszystko, co jest z tym związane, żeby właśnie mówić do siebie po, po imieniu, nawet jako jakże są już parą, nie? Może jakieś słowo podsumowania na sam koniec, bo jak patrzę na ten swój skrypt, to w sumie materiał na maturę niemalże. A więc tak się prezentuje Horimiya w, w mojej głowie, w moich słowach. Jest to pierwszy przypadek, z którym się spotkałem, kiedy mógłbym powiedzieć, że adaptacja anime jest lepsza od pierwowzoru, ponieważ manga, poza tym, że daje dobrze nakreowane postacie, nie robi nic więcej po pewnym etapie. Jakby autorce może skończył się pomysł. Nie wspominałem też o tym, że są osoby, które mają zastrzeżenia co do Hori, ponieważ troszeczkę się zmienia na, na koniec, znaczy na koniec, no po tym etapie fabularnym właśnie, który jest zawarty w anime, Hori jakby dostaje downgrade do mózgu.
i, i robi głupie rzeczy. I to jest prawda, ale jakoś tak w całości tej beznadziei historii był to taki bardzo mały element. Także dzięki za wysłuchanie. Jakieś spostrzeżenia, sekcja komentarzy, wąty, sekcja komentarzy, nie znam się, sekcja komentarzy. Mam nadzieję, że słyszymy się za tydzień w pełnym weebowskim składzie. Cześć! Kurwa, człowiek się zastanawia, co to za buczące dźwięki, a ktoś sobie subaryną startuje z garażu. Mowa wyraźna, mowa niewyraźna, ekspresja głosu, sztuczne, szerokie otwieranie ust. Trzeba pracować nad tym.